Certyfikaty GoToCarpathia przyznaje Fundacja Bieszczadzka za wysokiej jakości produkty i usługi ekoturystyczne, które pochodzą z Karpat Wschodnich i są przyjazne środowisku naturalnemu.
Mamy tutaj dwie takie rameczki poglądowe i w jednej mamy rodzaje zbóż, orkisz, żyto, pszenica, jęczmień, owies, proso, gryka, kukurydza, no i groch. W moim gospodarstwie agroturystycznym U Flika w Dźwiniaczu Dolnym, które funkcjonuje od dziewięćdziesiątego szóstego roku, zajmujemy się od dwutysięcznego roku wypiekiem chleba. To jest specjalizacja, którą od dwutysięcznego piątego roku już w tej chwili wprowadziłem tutaj w gospodarstwie i oferuję warsztaty, pokazy, a także taką imprezę cykliczną, coroczną w pierwszej dekadzie sierpnia, święto chleba. Chcę to rozgarnąć, tam już ma trochę z tyłu. Odpowiednie nagrzanie pieca jest najważniejszym, bo mąka jest jaka jest, natomiast nic nie poprawimy tutaj z tą mąką i dodatkami również, chociaż można dodawać różne dodatki do tego, ziarna słonecznika, ziarno dyni, siemię lniane, można robić na serwatce, aby był świeży, dodawały kiedyś gospodynie ziemniaki gotowane, duszone, a, ale jeśli jest piec prawidłowo nagrzany, to chleb się zawsze uda. W dzieży mamy kwas chlebowy i na bazie tego kwasu chlebowego będziemy właśnie robić chleb. Czyli dolewamy tutaj wody do tego kwasu i ten kwas rozprowadzić. Kwas chlebowy to jest ten właśnie zaczyn, od którego rozpoczyna się pieczenie chleba. Teraz będziemy dodawać troszeczkę mąki.
Pamiętam, jak babcia moja piekła chleb w domu, ale to było, pamiętam, to się tylko czekało na ten ciepły chleb lub podpłomyk, który tam został upieczony, natomiast nie tej czynności nie wykonywałem. No, w tej chwili musiałem jednak sobie pewne rzeczy przypomnieć, nauczyć się, podpytać i tu właśnie czerpałem z tych źródeł, które, którym były panie, które jeszcze do dnia dzisiejszego pieką chleb, które pamiętają, bo je nauczyły mamy i tak to trwa do dziś. Przeważnie piekę ten tradycyjny chleb, taki wiejski, jak to dawno temu było, na liściu kapusty, liściu chrzanu, dlatego aby nie podsypywać łopaty otrębami. Ponieważ na przednówku było tak, że te otręby były na wagę złota i z nich też no, dodawało się do chleba i z nich piekło się chleb. To musisz tak wziąć, tak ręką nakryć i tak, o. Tak. No. <laughs> No dobrze. Kto jeszcze chce spróbować? Staram się na tych pokazach czy na warsztatach, zwłaszcza dzieciom, mówić o tym i przekazywać, że chleb należy szanować. Przecież kiedyś chleb, jak spadł na ziemię, podnoszono i całowano. Tego nie ma już w tej chwili. Myślę, że chleb spowszedniał. Uważa się, że to jest chleb już zupełnie normalna rzecz dla każdego, a, a jeszcze no, paręnaście lat temu to, to był jednak czymś ten chleb. Chleb puka, czyli jest wypieczony, na pewno jest już gotowy do spożycia. Oczywiście jak przestygnie. Nie, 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 z tego chleba nie. To jeszcze po prawej spróbuję. Taki chleb w ilości aż trzystu bochenków pieczemy w trakcie święta chleba od ziarenka do bochenka, który później jest krojony w kromki i rozdawany ze smalcem, masłem, twarogiem gościom tutaj w gospodarstwie. Goście prócz tego mogą oglądać występy zespołów z Polski, Słowacji, Ukrainy. Są tutaj rękodzielnicy ze swoimi wyrobami. Święto chleba zawsze jest w pierwszej dekadzie sierpnia.
Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе образив, що я вчора і з вечора кращу Тебе полюбив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив.